Czwarte pytanie referendalne. I już chyba nikt nie może mieć wątpliwości, że mamy do czynienia z kampanią wyborczą do polskiego parlamentu. Cztery dni, cztery spoty i każdy oznaczony Komitetem Wyborczym Prawa i Sprawiedliwości. Jak tu mówić o rozdzielności głosowań referendalnych i do Parlamentu Polskiego? Jak tu mówić o uczciwości wyborczej? Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało nam wyścig o to, kto szybciej ukradnie wybory parlamentarne. Nieuczciwe i niegodziwe jest traktowanie wyborców jak ludzi, którzy nie mają własnego rozsądku. A Prawo i Sprawiedliwość kampanią referendalną chce wpływać na wybory parlamentarne. Trzeba o tym mówić mocno i trzeba pokazywać związki, które między kampanią referendalną a kampanią parlamentarną Prawo i Sprawiedliwość planuje. Cztery pytania, ale żadne nie dotyczące problemów, które tu i teraz, dzisiaj są ważne dla Polek i Polaków. Prezes Kaczyński i spółka postanowili zapytać Polaków o to, co jest ważne dla Prawa i Sprawiedliwości, ale nie pytają o inflację i drożyznę, nie pytają, jak wyjść z kryzysu gospodarczego, nie pytają o to, jak i kiedy powinniśmy sprowadzić pieniądze z Unii Europejskiej, nie pytają Polaków, czy chcą naprawy ochrony zdrowia, czy chcą lepszej szkoły. Pytań kluczowych i fundamentalnych dla tego, o czym jest ta kampania parlamentarna, bo kampania referendalna jest tylko przystawką do tego, żeby Prawo i Sprawiedliwość za wszelką cenę mogło wpływać na wynik wyborczy. Nikt się na opozycji nie da na to nabrać. I już dzisiaj mocno tutaj z Warszawy, spod siedziby premiera, z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów mówimy wprost. Lewica będzie nawoływała do bojkotowania tego referendum. My w tym referendum nie będziemy brali udziału, bo referendum, w którym zadajemy pytania Polkom i Polakom o przyszłość, ale nie tu i teraz ważną, o przyszłość, która nie ma znaczenia dla realnego życia Polek i Polaków, to po, po prostu oszustwo wyborcze. Ostatnie dzisiejsze pytanie to pytanie, które dotyczy bezpieczeństwa Polski. To strzał w stopę Mariusza Błaszczaka, który o bezpieczeństwo powinien zadbać, żeby śmigłowce, które wleciały do Polski półtora tygodnia temu, nie pojawiły się, albo żeby je dobrze zidentyfikować, jak tu wlatują. Żeby rakieta, która przeleciała czterysta kilometrów i dwa miesiące jej nikt nie szukał. To jest właśnie odpowiedź na pytanie, jak o polskie bezpieczeństwo dba Prawo i Sprawiedliwość. Więc nie dajmy się nabrać. Żadne z pytań referendalnych nie ma znaczenia dla budowania odpowiedzialności za Polskę tu i teraz. Te pytania, które należało Zadać pan Kaczyński i spółka schowali głęboko do swoich szuflad, bo boją się prawdy o tym, że Polacy by chcieli pieniędzy z Funduszu Odbudowy tu i teraz. Chcieliby natychmiast poprawy ochrony zdrowia i skrócenia kolejek do lekarza. Chcieliby lepszych zarobków dla nauczycieli i lepszej edukacji dla swoich dzieciaków. Chcieliby w końcu walki z inflacją i drożyzną tu i teraz. O to Kaczyński nie pyta. Dlatego na wybory trzeba iść. Na wybory trzeba pobrać kartę w wyborach do Sejmu i Senatu. Ale karty w wyborach i w kampanii referendalnej, i w referendum nie pobieramy. To jest prosta droga do tego, żeby pokazać, że nie bierzemy w tej hucpie politycznej razem z Kaczyńskim udziału.
Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość rządzi osiem lat. Przez osiem lat nie znaleźli czasu ani nie wpadli na pomysł, żeby o cokolwiek zapytać Polki i Polaków. Były protesty, były demonstracje, były manifestacje. Jarosław Kaczyński siedział cicho, nie pytał, bo uznawał, że wszystko wie najlepiej. Ale jak widmo strachu, widmo upadku i widmo przegrania wyborów sięga już głęboko do głowy, to postanowili zacząć kombinować. Pierwszy akt kombinacji to dodatkowe obwodowe komisje wyborcze, ale tylko w okręgach, gdzie Prawo i Sprawiedliwość ma szansę uzyskać dobry wynik. Drugi akt kombinacji to dwadzieścia cztery godziny na liczenie głosów za granicą, co wydaje się dość absurdalne, dlatego że ogranicza prawo naszych obywateli, którzy przebywają, mieszkają i pracują poza granicami kraju. A warto przypomnieć, że cztery lata temu aż siedemdziesiąt pięć procent głosujących poza granicami naszego kraju nie głosowało na Prawo i Sprawiedliwość. Na Lewicę głosowało ponad dwadzieścia procent. Czy oni dzisiaj wszyscy będą mieli prawo głosować? Czy ich wszystkie głosy będą policzone? Tego nikt nie wie, bo to przecież drugi akt kombinowania przez Prawo i Sprawiedliwość. Ale to referendum to akt kombina- kombinowania trzeci. Wpadli na pomysł, że mają dużo pieniędzy i będą robić kampanię za składki, za dotacje, za subwencje. Ale wpadli na pomysł, że kampanię wyborczą będą mieli finansowaną z tego budynku, z budynku Orlenu, gdzie rządzi Obajtek, z tych wszystkich fundacji, fundacyjek, na które przekazywali przez osiem lat pieniądze. Billboardy, plakaty, banery, spoty reklamowe. To wszystko będzie realizowane za publiczne pieniądze, bez limitu, bo przecież Jarosław Kaczyński będzie jeździł po kraju i mówił: ja tu przyjechałem jako wiceprezes Rady Ministrów, ja tu przyjechałem po to, żeby namawiać was do tego, żebyście wzięli udział w referendum. I to przecież nie jest sygnowane z pieniędzy na kampanię wyborczą, bo ja co prawda kandyduję do Sejmu, ale jestem cały czas wiceprezesem Rady Ministrów. To jest referendum strachu przed utratą władzy przez Jarosława Kaczyńskiego i Prawo i Sprawiedliwość.
Oni po prostu panicznie boją się, że utracą władzę i że po utracie władzy będą rozliczani za te osiem lat. I oni posuwają się właśnie do takich manipulacji, do takich e, kombinatoryk, które mają spowodować i mają dać im poczucie, przynajmniej taką iluzję w głowie, że oni jeszcze walczą. Mają motywować twardy elektorat, mają motywować członków swojej partii po to, żeby kombinować i nielegalnie finansować kampanię wyborczą. I my właśnie dzisiaj z panem posłem Gawkowskim chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć. Ci wszyscy, którzy będą chcieli brać udział w referendum, przyczyniają się do nielegalnej finans- do nielegalnego finansowania kampanii wyborczej. Bo jeżeli Jarosław Kaczyński chce pytać Polki i Polaków o zdanie, to można to robić, ale nie w dniu największego święta demokracji, jakim są wybory do polskiego parlamentu, gdzie wybieramy swoich posłów, swoich senatorów, bo to jest jedno wielkie święto demokracji. I my na to się nie zgadzamy. I my dzisiaj bardzo wyraźnie, jednoznacznie mówimy, nie będziemy głosować za tym referendum, będziemy prosić, apelować i namawiać naszych wyborców, nasze wyborczynie, idźcie głosować na lewicę, głosujcie na kandydatki lewicy, na kandydatów lewicy, ale nie bierzcie udziału w hucpie i ratowania skóry Jarosławowi Kaczyńskiemu, bo jak Jarosław Kaczyński przegra wybory, a w referendum weźmie udział dwadzieścia procent obywateli, to to będzie przegrana podwójna. A nam chodzi o to, żeby Jarosław Kaczyński przegrał podwójnie, żeby po wyborach leżał na deskach i żeby podniósł się tylko po to, jak będzie wezwany do prokuratury, kiedy będzie musiał składać zeznania, a tych wezwań do prokuratury będzie pewnie bardzo, bardzo dużo.
Szanowni Państwo, w Polsce były ogólnokrajowe referenda i my szanujemy ten jeden z fundamentów wypowiadania się obywateli. Były jednak w sprawach ustrojowych, takich, które miały znaczenie dla każdego obywatela. Konstytucja i jej przyjęcie, rok dziewięćdziesiąty siódmy. Wejście Polski do Unii Europejskiej i rok dwa tysiące trzeci. Nikt nie może odmówić, że te dwa głosowania zdecydowały o tym, gdzie jesteśmy i jakie mamy prawa. Skoro tak, to organizowanie referenda w sprawie takich, jak dzisiaj proponuje Kaczyński, jest tak niepotrzebne i tak niezrozumiałe, że żaden Polak i żadna Polka nie może się łudzić, że to kampania wyborcza. Warto również podkreślić, że kilka dni temu Robert Biedroń dostał odpowiedź z Komisji Europejskiej na temat tego, czy w Polsce grozi nam przymusowa relokacja. Co jest w piśmie, które pan Biedroń ujawnił? Wskazał jasno, że Polska nie jest zmuszona do tego, żeby być w mechanizmie relokacji, że Polska na tym, że będą uchodźcy w Europie relokowani, może zarobić, bo w Polsce jest setki tysięcy Ukraińców. Panie Morawiecki, wiedząc to, co otrzymał Biedroń w piśmie, powinien pan szybko lecieć do Brukseli i załatwić sprawę, żeby pieniądze, które można uzyskać za to, że Polska otworzyła swoje domy i serca, że obywatele przyjęli miliony Ukraińców, Były w polskim budżecie dla polskich obywateli, a pan woli straszyć. Pan woli z panem Kaczyńskim straszyć pytaniami referendalnymi, że jesteśmy w przymusowej relokacji. Wstyd. Wstyd i hańba dla Rzeczypospolitej, która powinna tą sprawę zamykać w Brukseli, a nie tutaj w Polsce organizować referenda. Czy są jakieś pytania?
Mam pytanie do obu panów, czy według panów Donald Tusk powinien wrócić do rządu?
Platforma Obywatelska to dzisiaj największa partia opozycyjna i największa partia opozycyjna będzie decydowała, kto wróci do rządu. Jeżeli Platforma Obywatelska powie, że chciałaby, żeby Donald Tusk był premierem, a wygrałaby wybory, no to trudno Platformie Obywatelskiej odmówić tego, że jej lider będzie premierem. Jeżeli chciałaby, żeby był ministrem, albo chciałaby, żeby pełnił inną ważną funkcję państwową, to jak Platforma wygra wybory, no to co my na lewicy mamy powiedzieć, że nie pozwalamy komuś być premierem? Nie róbmy sobie jaj z polityki. To w PiSie jest możliwe, że z drugiego siedzenia steruje się samochodem zwanym rządem. Siedzi Kaczyński i wskazuje premierów, a później ich wzywa albo mówi, to odbierz telefon. Słyszeliśmy, widzieliśmy to na konferencjach. Jeżeli jakaś partia wygrywa wybory, to ma prawo wskazywać kandydata, kandydatkę na najważniejsze funkcje w Polsce. Lewica, jeżeli wygra wybory, na pewno wskaże kandydata na premiera albo kandydatkę na premierkę.
Czy sprawa jest dla nas bardzo oczywista? Myśmy to zawsze mówili. Jesteś liderem, jesteś liderką, wygrywasz wybory, masz prawo piastować funkcję premiera. Ale nie jest tajemnicą, że dla nas i Koalicja Obywatelska, i Trzecia Droga to są te formacje polityczne, gdzie po wygranych wyborach będziemy współpracować, więc ten, kto będzie miał najwyższe poparcie z tych trzech środowisk politycznych, będzie wskazywał kandydata na premiera. Ci, którzy będą mieli mniejsze poparcie, ale będą decydować o kształcie nowego rządu, będą wskazywać kandydatki, kandydatów na ministrów, wiceministrów, tak jak to wygląda w demokratycznym państwie prawa. Ale Lewica od samego początku i od zawsze była zwolennikiem: kierujesz partią, kierujesz środowiskiem politycznym, bierz odpowiedzialność za kraj, bo zarządzanie z tylnego siedzenia i premier na pilota, prezydent na pilota, ministrowie na pilota, na pilota z Nowogrodzkiej, no widzimy, jak się sprawdza. Jarosław Kaczyński mówi jedno, a oni robią drugie, bo nie usłyszeli, co mówi Jarosław Kaczyński. Ośrodek decyzyjny powinien być jeden, i polityczny, i administracyjny, i my za takim ośrodkiem decyzyjnym się opowiadamy.